Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Paweł Król, a to jest Geopolityczny Przegląd Tygodnia. Zanim jednak przejdziemy do programu, chciałbym Państwa zachęcić do wspierania finansowego naszej pracy poprzez serwis Patronite na www.patronite.pl nowy ład lub poprzez wpłaty na nasze konto. Szczegóły w opisie nagrania. A tymczasem zapraszam na film. Jak poinformował w środę portal Europejska Prawda, niemiecki rząd federalny nada priorytet eksportowi broni do Izraela, a wnioski handlowe składane przez izraelskie firmy będą rozpatrywane i zatwierdzane w pierwszej kolejności. Jak wskazuje publikacja, Izrael zwrócił się do rządu niemieckiego o dostarczenie amunicji dla okrętów wojennych, ponadto zwrócono się z prośbą o dostarczenie krwi i kamizelek kuloodpornych. Jak przekazała wcześniej agencja prasowa Reuters, powołując na swoje źródła w Ministerstwie Obrony, Niemcy udzieliły Izraelowi zgody na użycie dwóch dronów bojowych Heron TP w nalotach na kontrolowaną przez Hamas Strefę Gazy. W środę szef MSZ Jordanii Ayman Safadi zapowiedział, że jego kraj nie będzie współuczestniczył w kolejnym wypędzeniu Palestyńczyków z ich domów. Odniósł się w ten sposób do koncepcji, by przesiedlić dużą część lub nawet wszystkich mieszkańców Strefy Gazy do innych krajów. Według serwisu Royal News, Safadi powiedział, że Jordania zrobi wszystko co w jej mocy, żeby zatrzymać konflikt izraelsko-palestyński. Zaznaczył jednak, że potraktuje jako wypowiedzenie wojny jakiekolwiek próby wysiedlenia palestyńczyków. Działania Izraela w Gazie wyszły poza zakres samoobrony i rząd izraelski musi zaprzestać stosowania odpowiedzialności zbiorowej wobec ludności Gazy, stwierdził minister Wangi, którego słowa zacytował w niedzielę The Times of Israel. Wang, który skomentował w sobotę rozmowę telefoniczną ze swoim saudyjskim odpowiednikiem, księciem Faisalem Bin Farhanem, powiedział, że strony nie powinny podejmować żadnych działań w celu eskalacji sytuacji i powinny jak najszybciej wrócić do stołu negocjacyjnego. Chiny uważają, że ochrona własnego bezpieczeństwa nie może odbywać się kosztem krzywdzenia niewinnych cywilów. Słowa Łanga i przytoczyła agencja informacyjna na dolu. Nie ma wyjścia za pomocą środków wojskowych. Używanie przemocy zamiast rozmowy stworzy jedynie błędne koło. W sobotę minister spraw zagranicznych Iranu Hossein Amir Abdollahian podczas swojej wizyty w stolicy Libanu, w Bejrucie, wezwał Izrael do zaprzestania ataków na strefę gazy. Ostrzegł, że jeśli w walki włączy się Hezbollah, to wojna może rozprzestrzenić się na cały Bliski Wschód. Amir Abdollahian powiedział, że Hezbollah wspierany przez Iran bierze pod uwagę wszystkie potencjalne scenariusze, zaś Izrael powinien jak najszybciej przestać atakować strefę gazy. Rząd Izraela oświadczył, że nie będzie uniemożliwiał przedostania się pomocy humanitarnej z Egiptu do zablokowanej strefy gazy po naciskach ze strony swoich międzynarodowych sojuszników. Biuro izraelskiego premiera Benjamina Netanyahu ogłosiło tę decyzję w środowym oświadczeniu po zakończeniu wizyty prezydenta USA Joe Bidena. W świetle żądania prezydenta Bidena Izrael nie będzie udaremniał dostaw pomocy humanitarnej z Egiptu, o ile będzie to wyłącznie żywność, woda i lekarstwa dla ludności cywilnej w południowej Strefie Gazy, czytamy w oświadczeniu, Izrael nie pozwoli na jakąkolwiek pomoc humanitarną ze swojego terytorium do Strefy Gazy, dopóki nasi zakładnicy nie zostaną zwróceni. dodano. Ambasador Niemiec na Ukrainie Martin Jäger powiedział, że rząd w Berlinie nie dostarczy obecnie Kijowowi rakiet dalekiego zasięgu Taurus. Mówił o tym dyplomata w wywiadzie dla Europejskiej Prawdy. Zaznaczył, że o tej decyzji poinformowano stronę ukraińską. Obecnie nie będzie dostaw rakiet Taurus na Ukrainie. Moim zdaniem rząd federalny i kanclerz Niemiec dali to jasno do zrozumienia. O tej decyzji poinformowaliśmy także rząd Ukrainy i to szczegółowo go poinformowaliśmy. A w tej chwili to wszystko, co mogę publicznie powiedzieć w tej sprawie. Dodał jednocześnie, że wraz z niedawną decyzją w sprawie Taurusów pojawiła się także informacja o przygotowaniu przez Niemcy pakietu pomocowego dla Ukrainy w wysokości miliarda euro. Będzie także zawierać naprawdę ważne elementy, które pomogą wzmocnić Waszą obronę powietrzną. Swoją drogą dziś Niemcy, być może jeszcze niecieńcz Stany Zjednoczone, są wiodącym krajem inwestującym w Waszą obronę powietrzną, zaznaczył ambasador. Jak informuje francuski MON, by zwiększyć dostawę na Ukrainę, Francja potroi produkcję amunicji 155 mm. Zwiększenie produkcji amunicji umożliwi wysyłanie na Ukrainie do 3000 takich pocisków miesięcznie, począwszy od 2024 roku. Od 1000 pocisków w styczniu 2023 roku do 3000 miesięcznie w styczniu 2024 roku, powiedział francuski minister obrony Sebastian Lecourne. Oprócz amunicji francuska firma Nexter Systems od przyszłego roku zwiększyła Większy także produkcję dział samobieżnych Cezar z dwóch miesięcznie do ośmiu. Leclerc powiedział, że zwiększenie produkcji broni i amunicji przez kraj jest konkretnym skutkiem przejścia do gospodarki wojennej, do którego wzywał prezydent Francji Emmanuel Macron. Donoszono, że w takiej gospodarce Europa będzie potrzebować znacznie większego przemysłu obronnego, aby uniknąć nadmiernej zależności od innych krajów. Ze swojej strony Paryż dostosował swój sześcioletni plan wydatków na obronność do nowej sytuacji geopolitycznej. W rozmowie z serwisem Woła rzecznik sił USA w Europie i Afryce, pułkownik Martin O'Donnell powiedział, że wszystkie obiecane Ukraińcom przez Amerykanów czołgi M1A1 Abrams są już na Ukrainie. Chodzi o 31 wozów. Poinformował też, że na Ukrainę wrócili już wszyscy ukraińscy żołnierze, którzy w Niemczech szkolili się na Abramsach. Dostarczono też amunicję i części zapasowe do czołgów. Od tego momentu to już zależy od nich, żeby ustalić, kiedy i gdzie użyją tej zdolności, powiedział pułkownik. Zdaniem wojskowych minie jednak trochę czasu, nim Abramsy trafią na pole bitwy. Ukraińcy muszą zdecydować, gdzie będzie najbardziej potrzebne. Chcą też mieć pewność, że całe wsparcie logistyczne jest na miejscu. Według Wall Street Journal we wtorek siły ukraińskie zaatakowały pozycje rosyjskie na okupowanych terytoriach Ukrainy. Po raz pierwszy użyte miały zostać amerykańskie taktyczne ratykiety balistyczne ATACMS. Zaatakowane zostały bazy powietrzne nad Berdjańskiem i Ługańskiem. Potwierdziły to m.in. stacja CNN, a także rosyjscy blogerzy wojskowi. Wieczorem we wtorek do sprawy odniósł się oficjalnie prezydent Ukrainy, Władimir Załęski, podczas swojego tradycyjnego już codziennego wieczornego wystąpienia. Potwierdził, że Ukraina otrzymała od USA i wykorzystała bojowo rakiety dalekiego zasięgu Atakms. Dziękuję wszystkim, którzy walczą i pracują dla Ukrainy. Dziękuję wszystkim, którzy pomagają. A dziś szczególnie podziękowania dla Stanów Zjednoczonych. Nasze uzgodnienia z prezydentem Bidenem są realizowane bardzo dokładnie. Atakoms się pokazały, powiedział Załęski. Wielka grupa ukraińskich pilotów, która przybyła do USA we wrześniu, przeszła szkolenie językowe w bazie lotniczej Lackland w Teksasie i jest już w drodze do bazy lotniczej w Arizonie, gdzie odbędzie się szkole lotnicze, informuje Polityko. Ukraińcy najpierw nauczą się podstaw obsługi F-16 w szkole i na symulatorach, a następnie przejdą do latania prawdziwymi samolotami. Jednocześnie kurs może zostać przyspieszony ze względu na konieczność powrotu Ukraińców do udziału w działaniach wojennych w swojej ojczyźnie. Wcześniej w USA przewidywano, że pierwsi ukraińscy piloci, którzy zostaną przykuli na F-16, będą mogli ukończyć program w ciągu 3 miesięcy, ale misje bojowe będą wykonywać później. Jeśli USA wstrzymają pomoc dla Kijowa, Rosja zajmie i Ukrainę, i wejdzie do Polski. To wtedy jesteśmy na wojnie. Oświadczył prezydent USA Joe Biden. Odniósł się do głosów postulujących wstrzymanie pomocy dla Ukrainy. Amerykański prezydent rozmawiał w niedzielę ze stacją CBS. Był pytany o wsparcie USA dla Ukrainy i Izraela. Jesteśmy Stanami Zjednoczonymi Ameryki na litość boską. Oświadczył. Wyraził opinię, że Stany Zjednoczone mogą wspierać zarówno Ukrainę jak i Izrael. Zdaniem Bidena finansowe wsparcie dla Ukrainy może powstrzymać ekspansjonistyczne cele prezydenta Rosji Władimira Putina i zapobiegnie bezpośrednio Zaangażowaniu wojskowemu USA. Wyobraźmy sobie, co się stanie. Powiedzmy, że wstrzymamy pomoc dla Ukrainy. Rosja zajmie Ukrainę i wejdzie do Polski albo na Białoruś. Jesteśmy wtedy na wojnie. My, Stany Zjednoczone na wojnie, powiedział odnosząc się do głosów postulujących wstrzymanie pomocy dla Kijowa. Czy słyszałeś kiedyś o ważnej wojnie w Europie, w którą nie zostaliśmy wciągnięci? Nie chcemy, żeby to się stało, dodał. Jak poinformował w czwartek portal Zakon KZ, Kazachstan wstrzymał dostawy do Rosji 106 towarów w związku z zachodnimi sankcjami wobec Rosji. Oświadczył o tym wiceminister Handlu i Integracji Kazachstanu Kejrat Torebajew. To 106 różnych produktów. Całkowicie ograniczyliśmy ich eksport. Są to towary wojskowe, np. drony, części wewnętrzne, specjalistyczna elektronika, chipy i podobne produkty, powiedział Torebajew, cytowany przez portal Zakon.kz. W środę, podczas swojego wystąpienia na szczycie inicjatywy PASA i drogi w Pekinie, premier Viktor Orban mówił m.in. o schyłku świata zachodniego i utracie przez niego konkurencyjności. Według szefa węgierskiego rządu era, w której Zachód miał globalną przewagę, skończyła się, podczas gdy Wschód zyskał siłę. Uważa, że dylemat Europy polega na tym, czy stworzyć bloki w globalnej ekonomii i rywalizować działając przy tym protekcjonistycznie, czy raczej szukać okazji do współpracy i łączności gospodarczej. Jego zdaniem odcięcie się Europy od współpracy gospodarczej z Rosją w związku z wojną na Ukrainie było wielkim krokiem w kierunku rozwijania takich bloków, a zarazem blokowania rozwoju globalnego powiązań gospodarczych. To dobrze obecnie są starania, by pójść dalej i poprzez dyskutowanie takie kwestie, jako dzielanie i obniżanie ryzyka do co Celowo doprowadzić do odizolowania gospodarek europejskiej i chińskiej. Orban mówił też o znaczeniu łączności międzynarodowej w aspekcie gospodarczym, a w tym kontekście o roli Węgier jako miejsca spotkania gospodarek wschodu i zachodu. Zaznaczył, że Węgry należą do zwolenników łączności i odrzucają politykę tworzenia bloków. Powiedział, że przez taką politykę blokową państwa Europy Środkowej cierpiały przez dziesięciolecia. Dodał, że było to niedobre, nielogiczne i nieludzkie. Premier Węgier mówił dalej, że Węgrzy odpowiadają się za erą łączności gospodarczej zamiast tworzenia bloków polityczno-gospodarczych przekonywał, że dzięki takiemu podejściu Europa może odzyskać utraconą konkurencyjność. Rosja dostarczy w następnych latach znacznej ilości zbóż i roślin do Chin, co uzgodniono we wtorek w Pekinie w kuluarach trzeciego forum współpracy międzynarodowej pasa i szlaku. Dzisiaj podpisaliśmy jeden z największych kontraktów w historii Rosji i Chin za prawie 2,5 biliona rubli. Na dostawy na 70 milionów ton zbóż, roślin strączkowych i nasion oleistych w ciągu 12 lat, poinformował Karen of Sepian z New Orleans Grain Corridor, którego zdecydowała agencja informacyjna TAS. Zauważył, że inicjatywa ta pomoże w normalizacji struktury eksportu w ramach inicjatywy PASA i szlaku. Zdecydowanie jest czymś więcej niż tylko zastąpieniem utraconych wolumenów ukraińskiego eksportu dzięki Syberii i Dalekiemu Wschodowi, stwierdził Owsepian. Według niego wkrótce zostanie uruchomiona inicjatywa New Overland Grain Corridor. Na przełomie listopada i grudnia na spotkaniu szefów rządów Rosji i Chin zostanie podpisane międzyrządowe porozumienie w sprawie tej inicjatywy, powiedział Owsepian. Według niego dzięki zabajkalskiemu terminalowi zbożowemu nowa inicjatywa zwiększy eksport rosyjskiego zboża do Chin do 8 milionów ton, a w przyszłości, w z budową nowej infrastruktury wzrośnie on do 16 milionów ton. Xi Jinping wystąpił z przemówieniem na trzecim forum współpracy międzynarodowej, które odbyło się w Pekinie, a na które przybyli przywódcy Rosji i państw azjatyckich. Zapowiedział podczas ceremonii otwarcia budowy wielowymiarowej sieci łączności, łączącej różne kontynenty. Xi Jinping zapowiadał budowę sieci kolei wysokiej prędkości, która ma połączyć Chin z Europą. Przywódca zapowiedział zorganizowanie forum współpracy ekspresów kolejowych in Europa. Zwrócił też uwagę na znaczenie Transkaspijskiego korytarza transportowego, choć oznacza on konieczność transportu intermodalnego dla pokonania Morza Kaspijskiego, szlak przez Azję Środkową, Kaukas i Turcję może okazać się alternatywą dla kierunku przez Rosję białoruś bądź Ukrainę. W oczywisty sposób dziś zdestabilizowanego. Jak twierdził, Chiny już wraz z innymi stronami zbudują nowy korytarz logistyczny przez kontynent eurazjatycki, połączony bezpośrednim transportem kolejowym i drogowym. Będziemy energicznie integrować usługi portowe, żeglugowe i handlowe w ramach morskiego jedwabnego szlaku oraz przyspieszymy budowę nowego międzynarodowego korytarza handlowo-lądowo-morskiego i powietrznego jedwabnego szlaku. Mówił Xi Jinping. Stany Zjednoczone zawiesiły sankcje nałożone na sektor naftowo-gazowy Wenezueli po osiągnięciu przez rząd tego kraju porozumienia z opozycją w sprawie przygotowań do nowych wyborów prezydenckich. Ogłosił to Departament Skarbu USA, jak podała w czwartek agencja informacyjna Interfax. Waszyngton zniósł na 6 miesięcy ograniczenia w transakcjach na wenezuelską ropę i gaz. Rząd USA zatwierdził także transakcję z wenezuelską firmą wydobywającą złoto Minerven. Ponadto zniesiony został zakaz wtórnego obrotu niektórymi obligacjami rządu Wenezueli oraz akcjami i obligacjami państwowej spółki Petroleos de Venezuela S.A. Amerykanie utrzymali natomiast sankcje wobec zakazu wenezuelskich obligacji na rynku pierwotnym. Interfag zauważa, że amerykańskie sankcje wobec wenezuelskiego sektora naftowo-gazowego obowiązują o 4 lat. Zdaniem ekspertów zawieszenie ich działań mogłoby doprowadzić do wzrostu wydobycia wenezuelskiej ropy o 200 tysięcy baryłek dziennie. W środę rano prezydent USA Joe Biden przybył do Izraela. Rozmawiał z izraelskimi władzami na temat wojny z Hamasem oraz sytuacji humanitarnej w strefie gazy. Amerykański prezydent przybył w środę rano na lotnisko Ben Guriona w pobliżu Tel Został powitany przez prezydenta Izraela Iczaka Hercoga i premiera tego państwa Benjamina Netanyahu. Witam Panie Prezydencie, niech Bóg Pana błogosławi za ochronę narodu izraelskiego, zacytowała agencja Reutersowa Bejdena skierowane do prezydenta. Amerykański prezydent spotkał się z przedstawicielami tzw. Gabinetu Wojennego. To organ powołany w tym kraju po wybuchu wojny z Hamasem i stworzony przez premiera, lidera opozycji, ministra obrony oraz dwóch innych wysokich rangą urzędników państwowych. Źródła w Białym Domu podają, że amerykański prezydent miał też spotkać się z przedstawicielami izraelskich służb ratunkowych oraz członkami rodzin osób, które zginęły podczas ataku Hamasu na Izrael.